Siemanko, dzisiaj będziemy zgadywali co pijemy. Jest ze mną Marcel, Klaudia i Kinga. Y, Robimy mini turniej dziewczyny na chłopaków. Zostańcie z nami. Ja zatykam oczy. Ja powiem, gdzie, które to jest które.
Proszę. Aha, okej.
Dobrze. Ile, ile?
Fanta Mirinda.
Mamy punkt!
Bardziej my go nie mamy.
Dobra. Mirinda Fanta.
No nie wyszło, nie wyszło.
Kurde. A to smakuje jak Fanta. Mirinda Fanta.
Let me free.
Pepsi Cola.
Super, brawo, punkt dla nas.
Pepsi, Cola.
No i wciąż zero punktów. Dziękujemy pani. Ogólnie możecie dać mi Sprite'a i 7 Upa, bo ja zawsze mówię, że Sprite to mój ulubiony napój, co nie?
Jadłem. To samo. To jest tak jak powiedziałeś, Patryk.
Kurde. Tak, e, Sprite 7 Up.
Dobrze.
Jest. Uuu.
Jak cytryna. Sprite. Seven Up.
Pierwszy punkcik dla was.
To jest mega podobne.
Jeszcze, je, jeszcze.
Dostaniesz cisowiankę i nałęczowiankę.
Przecież to to samo.
Jezu. Smakuje jak woda?
To będzie cisowianka, a to nałęczowianka.
No niestety.
To jest cisowianka. To nałęczowianka.
No i zero.
Ga.
Y, Mówiłaś, że cisowiankę całe życie pijesz, tak? Ojejku.
Ujnie.
Wydaje mi się, że tu będzie Nestea, a tu będzie Lipton. Nie?
Odwrotnie.
My jesteśmy tak w to słabi, że masakra.
Ogólnie słowo tu. Dobry. Fuj, nienawidzę tego.
Kurde, takie samo. Nestea Lipton.
Ciągle bez punktu.
Serio?
Teraz dostaniecie łatwe, bo masz Cappy i Tymbarka.
Kiedyś to wygram. Najlepiej jest, ja nawet nie patrzę.
To będzie Tymbark. To będzie Cappy.
No. Yeah!
Ja.
3-1.
Mm, to jest tymbark, a to jest Cappy.
No, 3 do 2. A co, aż taka różnica jest?
To jest bardziej kwaśne.
Masz kawę Bakomę albo masz Starbucks kawę.
To Bakoma i Starbucks.
O ty! Nie.
No to bardzo dobrze.
Nie.
3-2.
Jak ty to zrobiłeś?
Kubusie może teraz.
No nie.
Przejdźmy na Kubusie.
To ja zaraz.
Kubusie lecimy.
I rozróżniasz między Kubusiem.
Musisz zlokalizować Kubusia i nie Kubusia.
Nie oryginalny.
To ja tego nie odgadnę, bo nie lubię Kubusia.
Nie, ale.
Kubuś Lewiatan.
Mhm, dobre.
No, 3 do 3.
Serio? Naprawdę?
O co tu chodzi? Co mam?
Masz do wyboru Tymbark oryginalny.
Jabłko mięte i podróbę jabłko mięte.
No.
Dobrze.
Trzeba Kinga jak próbowała kapli.
Ej, bo obserwuję nas pani drzwi, dobrze wiesz?
To będzie Tymbark. A to będzie No Name.
Yeah!
Dobrze, bardzo fajnie.
To jest Tymbark. Tu jakiś tam wzrok czy coś patrzy na mnie jeden.
Możesz.
No.
A wiesz co miałeś do wyboru?
Tak, Kinleya i, i, i żółtego. Więc tu jest Kinley i tu Schweppes.
No.
Jest.
Szczerze, ten jest bardziej gorzki. I powiedziałabym Kinley, a ten powiedział Schweppes.
No to co, kończycie toniki do zera.
No, żeby się nie spieszyć, nie?
Moi drodzy widzowie, teraz e, przegrana drużyna musi wyzerować od te oto toniki.
Żeby się nie popluć.
Miłego oglądania.
Nie ma tak, no wszyscy... To, to...
Nie możesz tego dodać.
Po małym łyczku, po małym łyczku.
Gorycz, gorycz porażki.
Tak.
Dosłownie.